Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z pytaniami i odpowiedziami, czyli po prostu Q and A. Tak jak zawsze poprosiłam Was, żebyście zadawali mi pytania na Snapchacie i tym razem też mnie nie zawiedliście, bo pytań jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Wszystkie mam tutaj na moim telefonie, nie chcę przedłużać i zapraszam Was do oglądania. Pierwsze pytanie jest naprawdę bardzo fajne i jest takie mm, głębsze, powiedziałabym. Czym jest dla Ciebie dorosłość? Tutaj myślę, że każdy może dorosłość postrzegać w inny sposób. Dla każdego człowieka dorosłość będzie czymś innym. Moim zdaniem dorosłość to nie jest liczba, czyli to, że mamy na przykład skończone osiemnaście lat, to wcale nie znaczy, że jesteśmy dorośli, to znaczy, że jesteśmy pełnoletni. Jak dla mnie dorosłymi stajemy się dopiero wtedy, kiedy mamy pracę, kiedy mamy mieszkanie, kiedy nie mieszkamy z rodzicami, kiedy utrzymujemy samych siebie, wiecie, jakby zarabiamy pieniądze na swoje własne wydatki, radzimy sobie tak naprawdę sami w życiu i odcinamy tą pępowinę od rodziców. To jest jak dla mnie dorosłość, ale tak jak powiedziałam, każdy może postrzegać to w inny sposób i każdy ma do tego jak najbardziej prawo. Z czego zdawałaś maturę i jak ci szło w liceum? Ja maturę zdawałam w tym roku i przed każdą maturą i po każdej maturze nagrywałam takie <laughs> krótkie filmiki. No i potem zmontowałam to i stworzyłam takiego całego vloga, w którym właśnie zawarłam cały ten maturalny maraton, jak ja to nazywam. Także jeśli jesteście zainteresowani moich opinii, moich odczuć na temat każdej z matur, to zapraszam do tamtego filmiku. Ja na maturze, oprócz oczywiście tych przedmiotów podstawowych, czyli ustny polski, podstawowy pisemny polski, podstawowa pisemna matematyka, podstawowy pisemny angielski i ustny angielski, zdawałam jeszcze rozszerzony angielski i rozszerzoną biologię. A co do tego, jak mi szło w liceum, to wiecie, raz było lepiej, raz było gorzej. Wydaje mi się, że i tak najwięcej uczyłam się w pierwszej klasie, mimo że najwięcej chyba powinnam się uczyć, no w sumie przez całe trzy lata, ale no taka jest prawda, że w pierwszej klasie się uczyłam, w drugiej było trochę gorzej, a w trzeciej była studniówka i inne imprezy. <laughs> Czy jesteś oszczędna? Kiedyś odpowiedziałabym, że nie, nie jestem oszczędna, bo kiedyś miałam, znaczy nie tyle, że problem, ale po prostu nie umiałam zaoszczędzić sobie jakiejś większej sumy pieniędzy i po prostu zatrzymać jej na dłuższy czas, nie wydając tej kwoty. E, także teraz nie mam pojęcia, czym to jest spowodowane, może dorosłam troszeczkę, nie wiem, jestem doj- dojrzalsza, może zauważam e, jakąś większą wartość po prostu pieniądza i wolę sobie zaoszczędzić na przykład pieniądze i kupić sobie coś dużego, na przykład jedną dużą rzecz, ale po prostu mieć ją na lata, zainwestować niż wydawać na jakieś pierdoły, także ja naprawdę bardzo rzadko chodzę na zakupy, bardzo rzadko sobie coś kupuję, dlatego też nie ma żadnych hauli zakupowych na moim kanale, bo po prostu gdybym miała Wam pokazywać, e, wiecie, taką odpowiednią ilość, żeby nagrać po prostu filmik, to bym musiała, nie wiem, pół roku czekać, bo naprawdę ostatnimi czasy jakoś nawet nie chce mi się chodzić na zakupy, nie chce mi się pieniędzy wydawać, wolę oszczędzać, co jest dziwne, bo nigdy tak nie miałam. Jakie imiona dziewczęce i chłopięce najbardziej Ci się podobają?
Kiedyś nie miałam czegoś takiego jak ulubione właśnie imiona dziewczęce czy chłopięce. Obecnie mam po jednym z nich, bardzo mi się podobają i od dłuższego czasu już po prostu tak mam. Także imię dziewczęce, które naprawdę mi się podoba, to Marcelina i wiem, że wiele osób nie jest fanami tego imienia, no ale ja to jak najbardziej szanuję, mnie się ono bardzo podoba. A jeśli chodzi o imię chłopięce, to Antoni, Antoś, moim zdaniem jest przepiękne. Czy uważasz się za osobę szczęśliwą, spełnioną, czy żałujesz jakichś swoich decyzji? Na ten moment czuję się osobą szczęśliwą. Oczywiście jestem tylko i wyłącznie człowiekiem, także e, mam prawo do złych dni, też czuję się czasami do dupy, czasami mam dosyć tego wszystkiego, co jest w moim życiu i po prostu, nie wiem, denerwuje mnie to tak i nie jestem zadowolona z pewnych rzeczy, ale na ten moment jestem szczęśliwa z tego, w jakim miejscu w moim życiu jestem, z tego, jakich ludzi mam dookoła siebie. Czasami sobie tak myślę, że gdybym nie popełniła tam pewnych błędów, czy nie podjęłabym jakichś tam konkretnych decyzji, to moje życie wyglądałoby zupełnie inaczej i kto wie, może byłoby totalnie do dupy i może totalnie by mi się to życie nie podobało. Nie wiem, czasami mam takie po prostu refleksje na temat mojego życia ostatnimi czasy naprawdę bardzo często. W każdym razie jestem zadowolona z tego, w jakim miejscu jestem, z tego, jak wygląda moje życie. Mogłoby być lepiej, ale jest okej. <laughs> Czy jest osoba, piosenkarka, aktorka, youtuberka, z którą chciałabyś pójść na kawę, porozmawiać i zadać kilka pytań? I tutaj właśnie nie wiem, czy mam odpowiedzieć pod kątem właśnie piosenkarki, aktorki, w sensie dziewczyny czy chłopaka, bo mam i taką osobę, i taką osobę. Jeśli chodzi o dziewczynę, no to bardzo chciałabym pójść na taką kawę, jeśli miałabym możliwość, z Seleną Gomez albo Arianą Grande, bo kocham je po prostu. To są moje takie ulubione piosenkarki, naprawdę są świetne moim zdaniem i bardzo chciałabym zamienić z nimi kilka zdań, bo wydają się naprawdę bardzo sympatycznymi osobami i chciałabym się przekonać na żywo. A jeśli chodzi o chłopaka, no to tutaj, kurde, wiecie co? Nie wiem, musiałabym się zastanowić. Czyżby Justin? <laughs> Myślę, że tutaj nie muszę nic komentować. Czy jeśli w przyszłości będziesz miała dzieci i nadal będziesz nagrywała na YouTubie, to czy będziesz je pokazywała w internecie? Ja na razie mam osiemnaście lat, planuję pójść na studia i nie mam w planach w najbliższej przyszłości przez kilka następnych dobrych lat y, mieć dzieci, także y, raczej to za szybko się nie sprawdzi, ale wkurza mnie to, że właśnie ostatnio ten temat pokazywania dzieci przez youtuberów w internecie, na Instagramie, na YouTubie, gdziekolwiek jest tak strasznie popularny, w sensie ludzie nie mogą zrozumieć, że mm, jakby jeśli youtuberzy podejmują taką decyzję i nie chcą pokazywać dzieci w internecie, To znaczy, że chcą zachować jakąś prywatność dla siebie, tak? No bo jednak youtuberzy pokazują naprawdę sporo, jeśli nagrywają jakieś vlogi, no to pokazują swoje mieszkanie, swo- część swojego życia, samych siebie pokazujemy w internecie. Także dzieci to jest taka część prywatności, którą myślę, że większość przynajmniej osób chciałaby zachować tylko i wyłącznie dla siebie. Ja to jak najbardziej rozumiem, jeśli ktoś decyduje się, żeby pokazywać swoje dziecko w internecie, spoko, to jest ich sprawa. A jeśli ktoś podejmuje decyzję, że nie chce pokazywać tego dziecka w internecie, no to też to rozumiem, bo każdy z nas jest tylko człowiekiem i słuchajcie, każdy ma prawo do podejmowania swoich własnych decyzji i nie podoba mi się to, jaki hejt spada na ludzi, którzy właśnie nie chcą tych dzieci pokazywać. No, <laughs> tyle w temacie. Jaka książka wywołała u Ciebie ostatnio największe emocje? Mam Wam tutaj do polecenia jedną książkę, o której też będę mówiła Wam w ulubieńcach, także nie chcę się za bardzo nad nią rozwodzić. W każdym razie jest to książka, na podstawie której powstał film, który polecałam Wam w ostatnich ulubieńcach, czyli Nicholas Sparks Najdłuższa podróż. Jak widzicie, książka jest dosyć gruba, bo ma no prawie pięćset stron i już dawno takiej grubej książki nie czytałam. Naprawdę jestem nią zachwycona, bo historia jest przepiękna, opowiada o dwóch różnych parach. Jest to generalnie romans, także jeśli romanse lubicie, no to to powinno Wam się spodobać. Jest to książka, na której ja się śmiałam, cieszyłam się razem z bohaterami, bardzo przeżywałam te wszystkie historie, wszystko, co się działo w tej książce i coś, co nie działo się już bardzo, bardzo długo, to jest to, że popłakałam się na tej książce jak małe dziecko kilka razy w kilku momentach. Nie będę Wam mówiła na jakich, jeśli jesteście ciekawi, to polecam przeczytać książkę, naprawdę coś przepięknego. I ta książka też skłania do takich głębszych refleksji na temat życia, na temat ludzi, także naprawdę książka bardzo wartościowa i godna przeczytania jak najbardziej. Jak czujesz się ze świadomością, że twoi znajomi z liceum i tym podobne wiedzą o twojej działalności na YouTube? Jak się z tym czuję? Czuję się spoko, znaczy na początku, e, kiedy szłam do liceum, to się trochę bałam, że... Bałam się tej reakcji ludzi, bo wiecie, jak ja szłam do liceum, to ja nikogo totalnie nie znałam, także bałam się pięćset razy bardziej po prostu reakcji ludzi na tego mojego YouTube'a, no bo nie ukrywajmy, jakby dużo osób z mojego otoczenia nie nagrywa, w sumie nie znam <laughs> osoby, która by nagrywała na przykład z mojej szkoły czy coś, także jest to dosyć dziwne, nie mam pojęcia dlaczego, jest to moim zdaniem hobby jak każde inne. W każdym razie nie stresuje mnie to w żaden sposób, nagrywam te filmy po to, żeby ludzie to oglądali. Moi znajomi też są ludźmi, także jakie jest twoje najmilsze wspomnienie z liceum? Wydaje mi się, że nie mam takiego jednego najmilszego wspomnienia, jeśli chodzi o okres licealny. Generalnie liceum dla mnie to jest takie jedno wielkie, wspaniałe wspomnienie, bo poznałam wielu super ludzi. E, I też powiem Wam szczerze, że w liceum e, tak naprawdę zaczęły się takie prawdziwe imprezy i to są też fajne wspomnienia. Na przykład studniówka, czy połowinki, czy różne jakieś domówki. E, bardzo pozytywnie też wspominam lekcje na przykład języka polskiego, niemieckiego, e, angielskiego. No generalnie w szkole było śmiesznie. Wiadomo, że pewnych lekcji jakby nie wspominam pozytywnie, nauczycieli niektórych też niestety nie wspominam pozytywnie, ale jednak większość była naprawdę fajna i, i nie mogę wybrać jednego wspomnienia. Po prostu całe liceum to jest dla mnie cudowne, bardzo fajne wspomnienie. Jestem bardzo ciekawa, jaki masz stosunek do swoich młodszych widzów. Czy mogłabyś powiedzieć coś na ten temat? Słuchajcie, to, że mój kanał oglądają osoby w moim wieku, osoby starsze, ale jednak w większości są to osoby ode mnie młodsze. Ja nie mam z tym kompletnie żadnego problemu, bo YouTube jest dla każdego, każdy ma prawo tutaj wejść, każdy ma prawo oglądać te filmy i jakby dla mnie to nie ma znaczenia, czy wy macie lat dziesięć, czy wy macie dwadzieścia, czy czterdzieści lat, bo każdego z was lubię tak samo, każdy z was jest dla mnie tak samo ważny i nie wyobrażam sobie mm, jakby dyskryminować moich młodszych widzów tylko dlatego, że są oni młodsi. No słuchajcie, wiek to jest tylko liczba. E, ważna jest osobowość, ważne jest to, co macie w głowie, to, co macie w środku. E, teraz zrobimy taki mały eksperyment. E, ja mam lat osiemnaście, jakby ktoś nie wiedział, ale jestem też bardzo ciekawa, ile wy macie lat, bo niby są jakieś tam statystyki na przykład na moim kanale na YouTubie, um, jaki przedział wiekowy jakby najbardziej mnie ogląda, najbardziej, najczęściej mnie ogląda, e, więc w komentarzu możecie mi napisać swoje imię i ile macie lat. To będzie taki mały eksperyment, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo chciałabym Was troszeczkę lepiej poznać, Wy mnie znacie, ja Was y, chciałabym poznać, także jeśli dacie mi szansę, to będzie fajnie. Jak to robisz, że ciągle masz takie pozytywne nastawienie do życia? Y, nie mam codziennie pozytywnego nastawienia do życia i mimo, że Wy widzicie na filmikach mnie taką uśmiechniętą, szczęśliwą i tak dalej, to nie zawsze tak jest, bo jestem tylko i wyłącznie człowiekiem. Tak jak Wam powiedziałam na początku, mam prawo mieć zły dzień, mam prawo być wkurzona, zła, wściekła, mieć zły humor i tak dalej, ale hmm, to, co robię, żeby mieć y, jakby dobry nastrój i takie pozytywne nastawienie do siebie, do innych ludzi i do świata przede wszystkim, to wyszukiwanie pozytywnych rzeczy, takich dobrych rzeczy w każdej złej sytuacji i to może zabrzmieć dziwnie, ale kiedy przytrafia mi się coś złego albo, nie wiem, jestem wkurzona i tak dalej i widzę same minusy dookoła siebie, to staram się jednak poszukać jakichś takich nawet najmniejszych plusów i to mi jakoś tak pomaga, więc moim zdaniem nie ma takiej jednej rady, którą mogłabym Wam dać, żebyście mieli dobre nastawienie jakby do siebie i do innych ludzi, żebyście mieli dobry nastrój, ale to jest taka malutka rzecz, która może Wam pomóc, mnie pomaga i jest fajnie.
No i ostatnie pytanie na ten Q and A będzie od mojej kuzynki Dorotki, także pozdrawiam Cię i dziękuję za pytania. E, czy sprawia Ci trudność nagrywanie w miejscu publicznym? Zależy. Zależy od tego, czy jestem sama, czy jestem z kimś, bo jak jestem sama i miałabym iść z tym moim aparatem, z tym, wiecie, jak ja mam podgląd jeszcze taki do góry i z tym wielkim obiektywem i bym miała tak chodzić i sobie się nagrywać sama, no to byłoby słabo, no bo ja wiem, jak ludzie patrzą właśnie, jak na przykład się ktoś nagrywa, więc byłoby to dosyć dziwne i niekomfortowe. Kiedy idę sama, idę z telefonem, nagrywam jakieś snapy, no to spoko, nie ma problemu, bo jednak ludzie aż tak się krzywo nie patrzą, bo to jest telefon, tak? Ale jak idę na przykład ze znajomym, jak nagrywałam na przykład vlogi w Krakowie, no to na środku rynku latałam z tym aparatem i w ogóle ludzie się na pewno patrzyli, ale byłam jeszcze z dwiema koleżankami, więc mi tam było wszystko jedno. Okej, także to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze Q and A. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to poproszę o dużego kciuka w górę. W komentarzu napiszcie mi właśnie swoje imię i swój wiek, bo jestem naprawdę bardzo ciekawa. Poza tym, jeśli tego jeszcze nie robicie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Na dole taki duży czerwony przycisk. I obok tego przycisku, nie wiem z której strony, <laughs> jest taki dzwoneczek, także jeśli chcecie otrzymywać powiadam... Po... Jezu, zawsze mam problem z tym słowem! Jeśli chcecie otrzymywać powiadomienia odnośnie moich filmików, to polecam właśnie nacisnąć ten dzwoneczek. Wtedy będziecie na bieżąco, żadnego filmiku nie przegapicie i będzie fajnie. Także dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie, życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, dobrej nocy, zależy o jakiej porze to oglądacie dnia bądź nocy. Dobra, bo już gadam bez sensu. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!